Hej. Jesteśmy na moście.
Na moście. I jest nas dużo ludzi. Może ksiądz pokazać, ile nas jest.
Bardzo, jeszcze tyle nas chyba nie było.
Bo to ksiądz kameruje i niech tutaj poprzestawiam jeszcze raz.
Ksiądz w czerwonej koszulce.
Ksiądz Łukasz też w czerwonej koszulce, Michał bez czerwonej koszulki,
Łukasz, Michał, Ernest,
Ernest.
Ernest bez koszulki czerwonej, Damian, tu jest Damian, Damian, Paulina.
Damian, Paulina,
Tutaj są widoki na, na Paulinę, na Damiana i na Wiktorię.
Wiktoria, Walej.
Niech ona spojrzy na nas. A kuku! A jest! A jest!
I dalej znowu Wiktoria.
Są znowu Wiktorie. I może o Wiktorii coś tutaj dwa słowa jakieś?
Nie.
Tak! Wiktoria tu się do nas uśmiecha, jak ona się do nas lubi uśmiechać. Tutaj Klaudia też się do nas uśmiecha. Klaudia ma taki uśmiech właśnie z takim koczkiem uśmiechowym.
No.
<laughs> Bardzo ładnie. I Wiktoria już jest stara baba, bo po prostu wczoraj skończyła ileś tam lat swoich kolejnych. Już nie ma trzech, już nie ma nawet trzynastu. Matko kochana, no ale cóż, czas płynie i zabija rany, zabliźnia.
Już mam bliżej końca, widzę.
Gabrysia też skończyła lata swoje. Ernest nam coś mówi, ale nie słyszymy, co mówi. Kamera tego nie zbiera, ale kamera go zbiera na y, tutaj, prawda, perspektywie wielu świateł.
Bo się, bo się nie ogoliłem.
Wielu świateł.
Nie widać tej świat.
Wielu świateł. Y, Ernest nie zgolił zarostu. Gabrysia, powiedz tutaj dwa słowa jeszcze nam na zakończenie.
No, u nas nic nie było powiedziane.
E, więc e, nie wiem, co mówić, ale Olga, o właśnie, Olga,
A jeszcze tu Olga chciała, żeby powiedzieć dwa słowa o Oldze, proszę. Y, pokażmy
Ja nie chcę sama o sobie mówić.
mogę ja powiedzieć.
Olgę. Tak, powiedz.
Olga e, skończyła osiemnaście lat w lipcu, ale
To jest Olga. Skończyła osiemnaście lat. W lipcu. Którego lipca? siedemnastego.
o właśnie, tak.
siedemnastego lipca. I dlatego tutaj dorosłej pani Oldze, która jest na tle yy, zamku i Kolegium Gostomianum, w którym będzie zdawać maturę. Teraz takie ujęcie zrobimy. O, proszę bardzo, Olga i Kolegium. Yy, I Michał tam też się kolegiuje z Ernestem. I nie tylko, bo Łukasz też, chociaż Łukasz nie zdaje matury jeszcze, ale chłopaki będą. Olga, yy, co chcesz powiedzieć w swoim dorosłym życiu?
Nic się nie zmieniło.
No cóż, poważny człowiek na, robi prawo jazdy, więc będzie jutro na pierwszą jazdę.
Robię prawo jazdy. O. Jutro mam pierwszą jazdę.
Uwaga, wszyscy wychodzimy na drogę, żeby podziwiać, yy, prawda, wszystkich bohaterów, którzy będą chcieli z Olgą zasiąść za pierwsze kółeczko. I na koniec,
Chodźmy, bo mucha atakuje.
No właśnie.
na koniec Ernesta atakują muchy, yy, więc wszystkie trzy solenizantki, yy, właściwie tutaj siedzi jedna trzecia, a tu są dwie trzecie i yy, te dwie trzecie niech powiedzą na koniec, że Wisła jest ładna, że żegnamy,
Żegnamy.
<laughs> Wysłała na papa.
kiwamy, papa, kiwamy i kończymy pięknym ujęciem na ludzi naszych wszystkich kochanych ludzi naszych.
Dla księdza jeszcze nie było.
I jeszcze tu sobie ksiądz, ksiądz sobie tutaj z ludźmi lubi, robi robić ujęcia. Proszę tutaj o ładnie, tak? I tutaj tym ujęciem spróbujemy. O, co tu się dzieje, co tu się wyprawia. O, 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 o. Tym ujęciem spróbujemy zakończyć. Hi, hi.